Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym wspólnie razem będziemy sadzić cebulę dymkę ozimą oraz czosnek ozimy. Ale jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób można rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym, gotowaniem oraz D I Y. Teraz kilka podstawowych informacji na temat uprawy zarówno cebuli, jak i czosnku ozimego. Jak widzicie, ja mam kilka różnych odmian. Jest właśnie dostępnych na rynku kilka odmian cebuli, dymki ozimej, typowo do sadzenia teraz listopad i jeszcze jak pogoda pozwoli grudzień. Oczywiście można było to zrobić wcześniej, jak najbardziej. Ja nie zdążyłam i no tak to po pierwsze, a po drugie jest jeszcze na to czas, więc też nie ma co się za bardzo śpieszyć. Teraz pokażę Wam, jak będziemy tą cebulę dymkę sadzić. I jest kilka różnic, to znaczy pierwsze co to termin, czyli sadzimy teraz, można było zacząć wrzesień, październik, listopad, no i jeszcze grudzień. Ja bym się pokusiła. Po drugie, sadzimy dużo głębiej niż cebulę, ym, taką zwykłą dymkę, którą sadzimy na wiosnę. Ale ja w tamtym roku i dwa lata temu sadziłam w szklarni. Też będzie filmik na kanale na temat cebuli dymki ozimej i w szklarni. W tamtym roku sadziłam bardzo płytko, tak jak normalną cebulę dymkę i wszystko się udało. Były ładne zbiory, mm, tylko niestety u mnie cebula ta nie doczekała dużego plonu, ponieważ zdążyliśmy ją po prostu zjeść dużo wcześniej, wczesną wiosną, jeszcze w zimie jedliśmy, bo był piękny szczypior, to wiecie jak to jest, więc tak wyszło. W tym roku postaram się chociaż kilka cebul tutaj w gruncie, poza szklarnią zostawić i zobaczymy, jak ładne urosną. Co do jeszcze uprawy cebuli dymki w szklarni, to właśnie ja już ją mam tam posadzoną i zauważyłam taką, no niestety, ale przypadłość przy tej cebuli, że jeżeli robi się zbyt wcześnie ciepło, szklarnia nie jest dobrze wietrzona, no to bardzo często ta cebula wypuszcza pęd kwiatowy. No jest to normalne zachowanie tej rośliny, ale lepiej, jeżeli Wy chcecie uprawiać w dużej ilości, to polecam jednak w gruncie, wtedy nie ma się czym obawiać. Nie jest to oczywiście sto procent, wiadomo, u mnie to było kilkanaście cebul na na przykład pół kilograma wysadzonej, ale jednak warto o tym wiedzieć. I tak, ja tutaj mam grządkę, która jest po prostu przeze mnie wyplewiona. Jak widzieliście, mm, trochę ją, tą ziemię poruszałam, żeby było mi bardziej miękko tę cebulę sadzić, ale jest tutaj jednak dość twardo.
Bo w tej skrzyni przez ostatnie chyba trzy sezony rosły truskawki. Ja te truskawki wyrwałam, wywaliłam, na kompostownik trafiły, były już po prostu stare. Oczywiście młode sadzonki sobie wzięłam, wiecie, i rozsadziłam do innych skrzyń, ale niestety tutaj jest dość twardo, przez co nie dam rady aż tak zbyt głęboko ładnie tych cebulek wsadzić, więc ja sobie użyję a drucika takiego, a możecie użyć pikownika, łopatki, nie długopisu, w zależności od tego właśnie jaki, jaki rodzaj ziemi, gruntu macie. I tak, będziemy jeszcze, co do tej ziemi, no to ja mam tutaj ją dość, jak na mnie, ładnie przygotowaną. Jest tutaj dany nawóz jesienny, jest tutaj również dany dolomit. I tak, oczywiście można dodać tutaj też również kompostu. Jeżeli bym miała, ja bym dodała obornik granulowany, bo zanim on się rozłoży przez całą zimę, to na wiosnę ładnie by popędził te cebulki do wzrostu. Można dać również jakieś inne ekologiczne czy mniej ekologiczne nawozy, ale w tym przypadku już lepiej z mniejszą ilością nawozu, żeby niezbyt mocno teraz pobudzić te rośliny do wzrostu. W związku z tym, że u mnie jest późno, to raczej tylko te roślinki wypuszczą korzenie, system korzeniowy i na tym w tym roku się zakończy temat, że tak powiem. Ale jeżeli Wy sadziliście je dużo wcześniej, czy teraz w tym roku, czy na przykład w przyszłych latach będziecie chcieli wcześniej, czy przez przypadek wysadzicie wcześniej i roślina wypuści szczypior, to nic się nie dzieje, one na spokojnie dadzą sobie radę. I pamiętajcie, sadzimy korzonkami do dołu, pojedynczo cebulki w odstępach około, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia centymetrów od siebie. Jak widzicie, ja sadzę dość głęboko. Oczywiście, jak mi się uda, nieraz jest naprawdę tak twardo, że nawet nie startuję za zbyt głęboko. Około tak dwie, trzy, dwie, trzy głębokości cebulki. Teraz weźmiemy się za czosnek. I tak, ja w poprzednim sezonie niestety źle wspominam uprawę zarówno cebuli, jak i czosnku. Dlaczego? Ponieważ obydwie te rośliny zachorowały na chorobę grzybową, jakąś taką formę rdzy. Szczerze powiedziawszy, co do cebuli, to w ogóle nie udała mi się uprawa. Wiem, że, w sensie wiem, mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że te roślinki, te cebulki, które co prawda były zaatakowane tą chorobą grzybową, ale jednak udało się ten plon uzyskać, źle zimują. I jeżeli u Was sytuacja jest podobna, jeżeli Wasze cebulki czy czosnki źle zimują, to zacznijmy od tego, że po pierwsze yy, zmieniamy miejsce sadzenia, całkowicie inne. Na przykład tą skrzynię tutaj, co wybrałam dla czosnku, to czosnek w tym miejscu nigdy nie rósł. Yy, zarówno cebula, czosnek, jak i por. Polecam unikać tych trzech yy, poprzednich, yy, poprzednie, te trzy poprzednie plony, ponieważ yy, Na te trzy gatunki, na te trzy roślinki niestety, na te trzy warzywa niestety ta rdza bardzo często atakuje i wszystkie te trzy rośliny, warzywa źle się później przechowują. Ja pora uratowałam różnymi opryskami, dokładnie trzema, ale to o tym wspominałam w innym odcinku. No i teraz bierzemy się za sadzenie tego czosnku. Jest to czosnek ozimy. W moim przypadku jest to harnaś. I tak, ważne jest, żeby starać się zakupić z takiego godnego polecenia źródła, aby właśnie już te cebulki nie były zainfekowane żadnymi chorobami grzybowymi. Ja swoich cebulek nie sadzę, ponieważ zarówno właśnie ten czosnek, jak i cebula były u mnie chore, więc ja swoich cebulek, swoich ząbków czosnku w tym roku nie sadzę, zarówno zimowego, jak i tego wiosennego. Bo pamiętajcie, że jeżeli nie chcecie sadzić teraz czosnku czy cebuli, to na spokojnie macie czas na wiosnę, bo są takie odmiany dedykowane do sadzenia na wiosnę. Jak widzicie, czosnek również sadzę głęboko, jakieś pięć sześć centymetrów. U mnie pewnie jest to troszeczkę mniej, ale dobrze się to u mnie sprawdziło w poprzednim sezonie. Trochę łatwiej było mi później wykopywać. Na przykład na wiosnę może dosypię trochę tutaj kompostu, zobaczymy jak z tym wszystkim będzie. Tutaj ziemia również jest przygotowana tak, że jest dany nawóz jesienny, dolomit oraz, jak widzicie, takie białe pyłki. Są to skorupki z jajek, zmielone skorupki z jajek. Mam teraz swoje kurki, więc skorupek z jajek mam mnóstwo i sobie je blenduję w blenderze i rozsypuję po ogrodzie. Zobaczymy, czy w jakiś sposób te skorupki pomogą. Oczywiście one użyźnią glebę, dodadzą to jakiś witamin, wiecie, minerałów, yy, może odstraszą jakieś szkodniki, trochę na to liczę, ale jeżeli miałyby tylko spulchnić trochę glebę, ja będę zadowolona z efektu, ponieważ wiecie, jest to produkt jakby uboczny u mnie w kuchni, mogłabym to wyrzucić, mogłabym to dać na kompostownik, oczywiście, ale tam się dłużej rozkłada, więc ja to od razu mielę i dodaję tak. Jak widzicie, ja tutaj posadzę sobie chyba pięć rządków tutaj zrobię, zobaczymy jak to wyjdzie. Podobnie jak z cebulą, dymką, sadzę, robię sobie otwór, bo niestety też tutaj jest dość twardo, otwór musi być dość głęboki, więc nie chcę uszkodzić poszczególnych ząbków czosnku, bo sadzimy pojedyncze ząbki, nie całe główki. O tym też warto wspomnieć. Korzonkami do dołu. No i właśnie to tak, ja wiem, piętnaście centymetrów po, pomiędzy poszczególnymi czosnkami. Jeżeli możecie, to oczywiście zachęcam do zrobienia większych odstępów. Ja myślę, że w tej skrzyni to w takich odstępach to prawie zmieszczę się z tą ilością czosnków, którą mam.
Jeżeli Wy macie patenty, inne sposoby na sadzenie zarówno cebuli, dymki ozimej, jak i czosnku, to piszcie w komentarzach, chętnie poczytam, przetestuję nowości. Bardzo chętnie będę odpowiadać na Wasze komentarze. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie. Zachęcam teraz Was już do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Cześć!